Z tej strony Kraver, wszystko posprzątałem. Idziemy teraz oddać do oczyszczalni ścieków co nieco. Sorki za tamten fail, nie chciałem. Mam nadzieję, że się bardzo nie denerwujecie. Odcinek może był nudny, domyślam się. Ale chciałem wam pokazać, gdzie jest ta figurka, bo to jest dla mnie dość istotne było. To jest siła plus jeden za darmo.
Gdyż w tej starożytnej broni leży nasze zbawienie.
Mhm. A tak w ogóle to z tej strony KraverGameplay. Eee, z tej strony Kraver, jesteś na kanale KraverGameplay, to jest kolejny odcinek, odcinek serii Fallout trójeczka. No. Eee, komentarzy jeszcze nie czytałem, jak jakieś będą, to przeczytam, nie przejmujcie się. Obiecałem to, że zrobię to. A teraz wykonamy to, na co tak długo czekaliśmy. Ale gdzie jest ten człowiek? Bo ja to mam złom dla ciebie, który waży dwadzieścia dwa kilo. Może inaczej, poczekajmy trochę. Może się pojawi gdzieś tutaj. Teraz jesteś gdzieś tutaj. W ogóle zapalę wam światło. Tu jakiś... Ty znów tu byłeś. A się teleportujesz, jakby przypadkiem ten... Coś się stało. On niby dochodzi do mnie. Gdzie jest ten dziadziuś? No nie gadajcie, że teraz będę szukał, gdzie on jest. Czekamy. Dziadek powinien być tam w tym... Spać w nocy, podejrzewam. Okej. O, i to jest kto?
Słuchaj, jeśli chcesz mi zrobić koło pióra, zrób to.
Siema.
Albo mów czego chcesz, a potem się...
Aha. Jak twoje problemy z prochami?
Zachowaj swoje brednie dla siebie, człowieku. Tylko nie mów Jenny ani Jan...
Aha. To dowodzi.
Cóż, Moriartiemu wydaje się, że on. Ale faktycznie to Lucas Sims stanowi tu prawo i ka...
Aha. Mhm.
Tak.
Tak. Co ty masz? Stimpaki, wygrzew, menty. Hmm. Spoko. Eee, okej. Spoko. Jest tutaj ten, ten? No kurczę. Masakra.
Hmm, jeszcze raz poczekamy trochę. Sorki, ale chciałem ten złom sprzedać. Dostaniemy doświadczenie, przez co będziemy mogli mieć wyższy poziom czegoś tam. Anuluj. Ty widzę, że ty tak tu chcesz pomagać. Spoko. Gdzie jest ten dziadziuś?
Tak?
Aha. Kurde. Nie podoba mi się to już powoli. Nie podoba mi się to. Dobra, dziadka kiedy indziej odwiedzimy. Gdzie tamten biegnie? Okej. Kto to jest?
Dobrze cię widzieć.
Aha, on chyba te braminy ogarnia. Dobra, odpuszczę sobie to. Polecimy teraz gdzieś. Dane. Mapa świata. Kurczę, no zły jestem. Cmentarz, stacja A R F u, bocznica, komenda policji, pole minowe, Canterbury Commons, yy, Great Shade, Tenpenny Tower. Mhm. Ale co my teraz możemy zrobić? Coś miałem... Aha, śmietnisko. Gdzie tu jest śmietnisko? Poczekajcie chwilkę, zaraz zobaczę. Okej, jestem. I teraz tak, wysypisko dokładnie jest gdzieś w tym miejscu, tutaj. Więc tu ustawimy swój znacznik i polecimy na pole minowe. No i potem będziemy dalej walczyć, szukać tego, tego czegoś. Na wysypisku jest figurka zręczności, chciałem wam powiedzieć. Więc mam nadzieję, że <clears throat> ona nam pomoże. I na wysypisku możemy jeszcze coś znaleźć, ale tego wam już nie zdradzę. W ogóle muszę tutaj patrzeć, czy coś przypadkiem jakaś mina nie leży. Bo nie chciałbym wdepnąć coś. Pójdziemy troszkę górą. A tak w ogóle to można znaleźć blaster obcych. To się dokładnie nazywa blaster obcych. O, wspominałem o tym. Widzieliście? Było coś. Ojejku. A co to jest to? Boże. Najpierw podejdziemy do tego. Niech nam się pokaże, co to jest. Mhm. To potem tu się przelecimy. Co nie? Cieszycie się?
Momencik. Ok, idziemy dalej. Maszerujemy, maszerujemy sobie. Kurde, jak tam dojść do tego czegoś? Moment. Ok, jestem dalej. Miałem nieoczekiwanego gościa. Stacja zasilania, ok, o to mi chodziło. Dobra. Eee, znale- znaleźliśmy stację zasilania, więc możemy iść dalej. Potem będą się te filmiki wszystkie pomontować, bo są trzy części tego. Aż. To jest chyba tam, na tym horyzoncie, widzicie? Wow. Kawałek drogi jest. Zobaczymy, jak, jaki aż duży. Nie, nawet nie taki duży. To coś innego chyba. To jest chyba Paradise Falls. Dobra, jak my to, jak my to z broniami mamy? Mamy tą broń. Na trójce mamy shotguna. Nic nas, nic nas nie śledzi? Chyba nic. Mam bynajmniej taką nadzieję. Ojejciu. To nie jest to na dole? Widzieliście? Coś tam było. Wow, wow. Schodzimy tam. To jakieś odpadki były. No nic, idziemy. Kurczę, patrzcie, U S A. Chyba odpady tu wyrzucali na pustkowiach. Okej, i tutaj coś możemy fajnego znaleźć. Patrzcie, po pierwsze naukowiec, moduł sensora, kombinat A B C. Bierzemy. Wielka księga wiedzy. Oj, biedna babeczko, to byłaś naukowczynią. Szkoda. Bo tak dedłaś. Tu niczego więcej nie ma? Oj, to jakieś wysypisko w ogóle jest, widzę tych wszystkich radioaktywnych odpadów. Kurczę, nieźle. Dobra, ale tam jakiś budyneczek jest, który mnie ciekawi. Co to jest napisane? Danger, very high radiation levels. Widzieliście? Coś tam szło. Hach. Zauważyłem, że jesteś, ziomuś. Ale cię wykiwam, bo ty potem nie wejdziesz. A ja wejdę. Dobra, wchodzimy.
Okej. W ogóle wiecie co? Wykorzystamy swój młot w końcu. E, uzbrojenie, młot. To jest na, może być na piątce? Na piątce Steampack. Na szóstce. Sześć. Okej. Okay. I zobaczcie, mamy minę kapslową. Złom. E, popielniczka. Nuka Quantum. Zapalę wam. Tu gdzieś coś było. Gdzie to? Udało się znaleźć limitowaną figurkę z serii Vault-Tec. Nigdy nie bój się unikania nieprzyjemnych sytuacji. No i właśnie zwiększyliśmy sobie zręczność. Z czego się cieszę. No i co? Idziemy stąd, co nie? Okej. Dobra, no to spadamy stąd. Bo poziom napromieniowania się zwiększa nam bardzo. Okej, a co to jest tam? Tam pójdziemy, co nie? Wiem, was też to intryguje. Coś nas goni? Tu da się wejść. Pozostała chata. Okej. Co my tu mamy? Jakaś chata. Zestaw narzędzi, super klej, dawaj. Antyrady, Boże, widzieliście? Karton papierosów, steampaki. <laughs> Duża nadpalona książka. Chirurgii wewnętrznej, Radix, naboje, pistolet, szafka, whisky, kombinezon A B C. Ty naukowcem byłeś. Psycho, okej. Uwaga, coś tu jest. Dobra. Biohazard. Bierzemy ubiór, kombinezon A B C sobie ulepszymy. Okej. Dobrze. Zapiszemy sobie tą grę, żeby nas nic tu nie zjadło. No i co, wio? Takie mają puszki. Idziemy tam. Kurde, jak to wygląda. Już idźmy stąd, bo mi się niedobrze powoli robi. Takie domki.
A, jest robomózg. Najpierw do ciebie. Okej. A teraz ciebie. Ale ty masz te śmieszne rączki. Mhm, spoko, że coś to w ogóle daje. Krytyczne trafienie. Masz jednego ciosa. Okej, kolejna mucha zginęła. No, się niefajnie to robi. Oj. Gin, gin, gin. Kurde, ile tych much jest. Dobra, z tym P G idziemy. Super. Udało nam się. I patrzcie, jakaś mu łepek odpadł. Spoko. Wow, trochę się wystraszyłem. Nie powiem. Ale tam jak było jakieś miasto. Pójdziemy tam, zobaczymy, co tam się dzieje. W ogóle to weźmiemy... Weźmiemy takie coś. Bo to jest lepsza chyba celność. Zobaczymy, czy w ogóle mamy całe ciałko. Nasze ciałko. Eee, całe. Nic nie ma. Nic nas nie chce zjeść. Na szczęście. Chyba nie. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, bo jest... może być z tym problem. Tu jakaś wioska była. Boże, patrzcie. Bomby wybuchły i wszystko spłonęło. Tam jakaś jakby szkoła była, czy coś? Zobaczymy, co nie? Też jesteście, też jesteście ciekawi wielce. Co tam może być? Jakiś dom jest, patrzcie, wszystko zniszczone, ale ten dom stoi, ten tutaj. Fajnie, co nie? Co to jest? Czy to nie jest szpon śmierci? To jest szpon śmierci. Ej, my nie mamy e, szans z nim. Wiecie co? E, <laughs> my nie mamy szans ze szponem śmierci. Tak naprawdę.
Okej, on już nas widzi. Tak, wiem, co to jest za miasto. Gdzie to jest w ogóle? Yy, to jest tutaj. To jest sanktuarium szponów śmierci w ogóle. Widzicie? Jak mało mu zżera to? Okej, to w łepek może mu wcelujemy. O fuck. Mnie tu nie ma. Kurde. Kurde. Fuck. Dobra. Jupi. Lol. Giń. Masakra. Jestem trochę zesrany. Nie wiem jak wy. Piątka. Widzieliście to? No właśnie. O tym mówiłem. Z nimi nie ma szans. Okej, póki możemy, to spieprzą stąd. Wow. Z nimi nie ma szans. Po prostu ludzie są na hita u nich. Jeżeli nie mam blastera obcych, to się im nie uda. Momencik. Na chwilę przegrywam nagrywam.
Okej, jestem.
Wiem, gdzie powinienem już lecieć. To jest wysypisko, obcy, wysypisko tam, gdzie byliśmy przed chwilą i tam jest blaster obcych. Więc mapa okolicy. To jest tutaj, polecimy. No. Kłam jak kongresmen. <laughs> Kłam jak polski polityk. I teraz musimy iść. To jest gdzieś tutaj. Przesuń znacznik. Tutaj gdzieś się rozbił statek. Chyba. O kurde, w którym miejscu? Okej, on już biegnie. Więc strzelimy. Zanim dobiegnie. Okej, udało nam się wymierzyć ten moment. Eee, teraz tak, tam jest wysypisko. Eee, I to było gdzieś... Nie w tą stronę w ogóle idziemy, w tą powinniśmy iść. Tak?
Trochę do góry. W tą. O właśnie. Eee, może przeczekamy troszkę, bo się już robi późno. Żebyście nie musieli się męczyć. O, akurat do szóstej rano będziemy. Okej, pięknie. Widzicie? Już jest jasno. Jest fajnie. Więc maszerujemy. Kurczę, boję się, że coś tu spotkam zaraz. Boja pojazdu zwiadowczego Teta. Kto to jest? Kim ty jesteś?
Ej, stój no spokojnie, kolego. Daj mi wszystko, co masz.
Mhm.
Y, teraz!
Spoko. Damy sobie lub pożałeś czego do zastraszania.
Nie ma szans, a teraz dawaj, co masz.
Mhm. No to damy to.
Nie ma szans, a teraz dawaj, co masz.
Mhm. Dobra, percepcja.
Co? Skąd wiesz? Znaczy się...
<laughs>
O cholera. Słuchaj, idę już sobie. Zapomnij o tym.
Aha. Spoko. Czyli jakby powiedzieć, facet nie za bardzo wie, co ma robić. Zobaczmy, gdzie my jesteśmy. Trochę w lewo. Kurczę, no. O, już są rady. Zbliżamy się. Tak? Gdzie jest ten pojazd kosmiczny? Jest, widzicie? To jest dokładnie w tym miejscu. O, to jest wysypisko, Grinder Pasture. To jest w tym miejscu i tutaj będzie, patrzcie, to jest obcy. Hopla. Jest blaster. I są do niego naboje. Fajnie, co nie? W ogóle jaka dziwna twarz tego obcego. Aha. Tu już nie ma więcej? Tych, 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 tych. Czyli on tu nie przeżył. Za bardzo. Ta obca postać nam kompletnie. Szkoda. Chociaż podobno w Fallout New Vegas da się znaleźć, czyli obcy mogą cię zaatakować.
Aha. Czyli on tutaj, widzę, ostro hamował. Mhm, wiemy, że jest większy poziom napromieniowania. Co my tu mamy? Pancerz bojowy. Widzieliście? Jak fajnie. I teraz tak naprawdę nie musimy się prawie niczego bać już. A czemu? Bo mamy piękną broń. Pancerz bojowy. Spoko. Czy da się to naprawić tym pancerzem bojowym? A, da się. Super. Okej, teraz uzbrojenie i patrzcie na to, co my tu mamy. Blaster obcych i sto dziesięć ogniw. I go sobie ustawimy na siódemeczkę. I patrzcie, biorę blasterek obcych. Ciu. I fru. Tylko teraz nie będę marnował amunicji, bo jest bardzo mało i wyżej. sto dziesięć pocisków, co prawda na hita pada jedna osoba. Więc mogę zabić około stu dziesięciu szpony, na dwa hity padają. I zapiszę w tym miejscu grę. Oj, to będzie długi odcinek, widzę. Troszkę. Hmm, weźmy dane. No i teraz możemy iść, co nie? Chyba. Czyli w lewo. Siódemka, idziemy tam. Chcecie ze mną iść? Okej. A co, jestem przeciążony? Sprzęt? Nie. Nie jestem przeciążony. Czemu tak wolno idzie? Ej, coś mi tu nie pasuje. Coś kliknąłem i muszę teraz się wstrzymać. Moment. <laughs> mm, sterowanie, przypis akcji, atak, aktywacja, blok, przygotuj, przeładuj, skradanie, bieg, ciągły bieg, kapsle, autoruch. Okej, no to... O co kama? Nie wiem, o co tu chodzi. Ale podobało mi się to, że nie muszę używać... Teraz? No. Caps lock, nie kapsle. Tam jest błąd. Caps lock wcisnąłem. I wtedy przełączam. Wow. O co kaman? Okej, was to na hita wezmę. Teraz tak, tobie w czółko i tobie w czółko.
Spoko. Okej. Teraz wam pokażę, jak działa blaster obcych. Patrzcie. Widzieliście to? To jest blaster obcych. No i ciebie teraz jeszcze wyeliminuję. W którą stronę zmierzamy? Pięknie. Akurat w to miejsce. Teraz muszę tu ostrożnym być. I to bardzo. Bo tu mogą szpony gdzieś być. Śmierci. A widzieliście, co to jest, jak się ze szponami śmierci źle zabawi. W ogóle wiecie co? Jest... A, A M dopiero. Czyli jest rano. <laughs> No nic, idziemy. Wiem, trzymam tą broń, mimo że nie powinienem, bo jest bardzo cenna, ale no nie wiem, co mnie spotka, więc chwilowo ze strachu będę miał tą. Nie rozumiem, co tam było napisane, było zbyt zamazane. No ale cóż, wchodzimy tam, co nie? Teraz jak nam dobrze pójdzie, może sobie nadbijemy poziom doświadczenia kolejny. Tu trzeba mieć teraz wszędzie oczy. Ale to miasto zwiedzimy, mam ochotę. Wtedy mamy taką spluwę, że będzie taka możliwość. O właśnie, widzieliście? O, się wystraszyłem. Macie, widzicie? I udało nam się. Łapa szpona śmierci, one są bardzo drogie. Czyli fajnie się sprzedaje. Kurczę, trochę mam Pietra, nie powiem. No to chyba dobrze, co nie? Kurde, jakiś zakład był. O, tam biegnie jeden. Niech podbiegnie bliżej. I znów w łepek. No co, nie zginął? Myślałem, że, myślałem, że się rozpadnie na części. Ale się nie rozpadł. Był.
Gdy mogę wejść? Chyba tak. Bo już chciałbym wejść. Tutaj. Okej, z zaskoczenia może mu dałem atak. W korpus. O, o. O, o. Widzieliście? Jednak trzy hity. Mhm. Dobra. Idziemy dalej. O, fuck. O, fuck. No i nie mam wyboru, co nie? Jakiegoś kanału wpadliśmy. Kurde. No nic, ale to co będzie w tym kanale, dowiecie się w kolejnym odcinku. Z tej strony był Kraver. Oglądaliście kolejny odcinek na kanale, kanale KraverGameplays. Wszelkie pytania i inne sprawy proszę kierować do systemu komentarzy. Zachęcam na subskrypcję, jak i polubienie filmu.